Cześć.
Co robisz na Ome?
Co robisz na Ome?
A, siedzę sobie.
To tak samo jak ja.
To tak samo jak ja.
A z kim gadasz?
No z nikim, z tobą.
Z tobą.
Ale zanim zacząłeś ze mną gadać, to gdzieś tam gadałeś do kogoś.
No bo gadałam z chłopakiem jakimś, ale mnie skipnął.
Skipnął.
A, aha. Tak nagle?
No właśnie sama się nie ogarnęłam.
Sama się nie ogarnęłam.
W połowie zdania?
W połowie zdania.
W połowie zdania.
Tragicznie.
Cham, nie?
Cham, nie?
No strasznie.
Straszny cham.
Straszny cham.
No.
A ile masz lat?
A ile masz lat?
No trochę mam, no.
Tak?
Tak?
No ze dwa razy tyle, co ty.
Nie.
Nie.
No.
Raczej nie.
Raczej nie.
Tak myślę.
Tak półtora.
Tak półtora.
Ileż możesz mieć? Dwadzieścia? Nie masz, nie?
No mam.
No mam.
Dwadzieścia masz?
Dziewiętnaście.
Dziewiętnaście.
O. No, no to tak. No to dwa razy tyle.
Dwa razy tyle?
Dwa razy tyle?
Okej.
Okej.
No. Elegancko.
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 No. A ty co tu tak robisz w ogóle?
No nie wiem, no co gadam z ludźmi, nie?
No nie wiem, no zagadam z ludźmi, nie?
O czym?
Y, o wszystkim.
O wszystkim.
Ja nie mam tematów tabu.
Ja nie mam tematów tabu.
Widziałeś tutaj coś fajnego?
O, widziałam dużo.
O, widziałam dużo
Co na przykład?
Ciekawe rzeczy.
ciekawe rzeczy.
No i na przykład co?
Wszystko.
Wszystko.
No ale no przykład jakiś, no powiedz coś, coś śmiesznego.
Coś śmiesznego?
Coś śmiesznego?
No coś fajnego, nie wiem.
Jak chłopak wsadzał siura do arbuza.
Jak chłopak wsadzał siura do arbuza.
Do arbuza?
Do arbuza.
Do arbuza.
E.
No.
No.
Sam to wymyślił, czy ty mu tak
Chyba sam wymyślił.
Chyba sam wymyślił.
podpowiedziałaś?
Sam wymyślił chyba.
Sam wymyślił chyba.
Czemu ci tak kamera trzęsie?
Czemu ci tak kamera trzęsie?
Mi?
No.
No.
Nie wiem w sumie.
Hmm.
Hmm.
No dobra, walę se konia. Pewnie dlatego.
Mhm.
Mhm.
No na pewno.
No tak.
Nie no, ja pierdolę. Nie no, teraz to już mogę umierać, to już jest, to już jest koniec, to już, nie no, nie. Będzie na odcinku? Pewnie będzie. Nie no, co to? <laughs> No już chyba dość? Ja chyba też już mam dość, ja dzisiaj autentycznie nie widziałam, w sensie podejrzewałam, tacy stary ludzie, starzy ludzie zazwyczaj takie, takie coś, tutaj ten, ale tak naprawdę wydało się fajnie, tak normalnie zaczęliśmy gadać, nie trzęsło mu się nic, tak myślę, kurwa, dobra, normalny jakiś stary pan, a on nagle szczerze tak wyskakuje z informacją. Mm. Tego typu właśnie.
Na mnie trafiłaś.
Ja też nie wiem. To jakieś przeznaczenie chyba.
Chyba tak. Kurde, szkoda, że nie mamy żadnego arbuza.
Wielka szkoda.
No.
Nie wiem, po co ja się na nim zatrzymałam w sumie. Stary, gadałam z takim stulejarzem. Tragedia, jestem...
Tony?
Nie.
To kto?
Jakiś stary dziadek. Ja do niego, że... O nie, ja, ja do niego, czemu się tak kamera macha? A on do mnie, szczerze? Wolę konia.
I co? Miał dużego?
No nie wiem, bo nie widziałam, bo ja nie widziałam jego, wiesz.
A stał mu jak był taki stary?
No taki stary, taki, nie wiem, z pięćdziesiąt lat prawie.
No to chyba jeszcze stoi.
Chociaż szczery. A po, ja, ja do niego, że on do mnie, co ja widziałam takiego na Omegle, co mnie najbardziej zszokowało. Ja do niego, bo ja nie wiedziałam, że on takie ten... Ja do niego mówię, że jak chłop wsadzał siura w arbuza. I ja go potem spotykam drugi raz, bo jak on to powiedział, to ja go skipnęłam, nie? I potem spotykam go drugi raz, a on do mnie, szkoda, że nie mamy arbuza.
Mhm. Może być melon.
Może być melon, no.